Nie wiem, czy słyszeliście kiedyś taką zasadę modlitwy ze Słowem Bożym, która mówi, że kiedy my czytamy Pismo, Słowo Boże, to wtedy też Pismo, Słowo Boże czyta nas, czyta nasze życie. Kiedy my czytamy Słowo, to to Słowo także czyta, odczytuje, rzuca światło na nasze życie. I wydaje się, że dzisiaj ta Ewangelia nawet bardzo dosłownie dotyczy tego, co teraz o tej godzinie tutaj wspólnie robimy. Dlatego, że ta Ewangelia rozpoczyna się od takiego sformułowania w pierwszy dzień tygodnia. Teksty liturgiczne i też modlitwa liturgiczna, którą usłyszymy w dalszej części mszy świętej, będzie mówić, że to my dzisiaj gromadzimy się w pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał. I tak się gromadzimy w każdą niedzielę i każda niedziela jest tym pierwszym dniem tygodnia. Na pamiątkę tego, że Jezus zmartwychwstał, spotykamy się razem. Więc to słowo jest jakoś do nas, dlatego że my spotkaliśmy się w pierwszy dzień tygodnia. Ono coś chce powiedzieć nam o naszym życiu. Potem mamy ten element, kiedy przychodzimy tutaj na modlitwę, uczniowie są w drodze i jakoś zwierzają się Jezusowi z tego, czym żyją. Szczególnie akurat tutaj, w tej dzisiejszej Ewangelii, ze swoich trudności. Słyszymy tutaj o wielu też uczuciach. Jeszcze w tamtym czasie nie istniało słowo psychologia, ale mamy taki głęboki portret wewnętrzny uczniów, bo święty Łukasz opisuje ich, że zatrzymali się smutni, potem mówi o ich rozczarowaniu, potem mówi o ich lęku, kiedy opowiadają Jezusowi, że niektóre z kobiet przeraziły nas, gdy poszły do grobu i nie znalazły Jego ciała. A więc jest takie doświadczenie, że kiedy przychodzimy do kościoła na modlitwę, jakoś Panu Bogu opowiadamy nasze życie. I to dzisiejsze słowo rzuca takie światło na to nasze opowiadanie Panu Bogu naszego życia, że Jezus bardzo jest zainteresowany tym naszym przeżywaniem życia, tym, w jaki sposób odbieramy rzeczywistość, tym, jak reagujemy naszymi emocjami, naszym sposobem myślenia, bo tutaj o sposobie myślenia uczniów też bardzo dużo mamy. Jezus pragnie tego słuchać, nawet kiedy oni zaczynają swoją opowieść, to jakby ją podtrzymuje tę ich opowieść, pytając, cóż się stało, tak? Jest zaciekawiony tym, co uczniowie przeżywają. I wtedy oni jeszcze bardziej, słysząc, że On słucha, otwierają jeszcze bardziej swoje serce i mówią mu o tym, jak oni myślą o tym, co się stało. Jak oni odczytali ten fakt, że Jezus umarł, że Jego ciała nie znaleziono, jak oni się spodziewali, czy opowiadają mu właściwie kilka lat swojego życia, bo Tak przyjmujemy, że ta formacja uczniów, kiedy Jezus zaczął swoją publiczną działalność, aż do swojej śmierci trwała mniej więcej 3 lata, to oni opowiadają mu przynajmniej te 3 lata życia, że oni rozpoznali w nim jakoś proroka, w taki sposób trochę dzisiaj tutaj o nim mówią, mieli duże nadzieje związane z tym prorokiem, spodziewali się wyzwolenia Izraela, opowiadają mu kilka lat swojego życia. I opowiadają mu, jak to dzisiaj widzą, że to właściwie wszystko się dla nich zakończyło, że ta śmierć proroka, mistrza oznacza dla nich rozczarowanie, oznacza zawiedzenie ich nadziei, oznacza także jakiś lęk, co to w ogóle się tam dzieje. No i smutek, o którym tutaj też już mówiliśmy. I ciekawe, że jak my opowiadamy, być może nie jesteśmy dzisiaj w takim nastroju, żeby szczególnie do nas docierały myśli o jakimś trudzie naszego życia, ale kiedy opowiadamy Panu Bogu jakoś nasze doświadczenia, kiedy jakoś napływają do nas różne interpretacje świata, w którym żyjemy i naszych własnych doświadczeń, to ta Ewangelia dzisiaj rzuca takie światło na to, że obok tych naszych, trzymajmy się może na chwilę tego, co uczniom się przydarzyło, naszych trudniejszych przemyśleń, naszych bardziej bolesnych doświadczeń, obok tego idzie Jezus zmartwychwstały, już żywy, już żyjący. I te dwie rzeczywistości widzimy w tej Ewangelii, że na początku nie przenikają się. Oni myślą i czują swoje, a Jezus żywy, zmartwychwstały, przeszedł już przez śmierć, patrzy na życie już z innej perspektywy, idzie obok. Jezus żyje jak gdyby w swoim świecie, a oni żyją w swoim świecie. I tak my często chyba też mamy takie doświadczenie, że wierzymy w Pana Boga, chodzimy do Kościoła, modlimy się, może nawet chwytamy za Pismo Święte, żeby Słowo Boże, które czytamy, także czytało nasze życie, jakieś światło rzuciło na te nasze różne przeżycia, ale gdzieś to jest jednak trochę obok, tak jakoś do nas nie dociera. Jest Jezus zmartwychwstały, wierzymy, ale gdzieś to światło zmartwychwstania niespecjalnie się przebija do tych naszych różnych smutków, ciemności, interpretacji, że tu na tej ziemi to jest nam ciężko, jest nam jakoś trudno. I Jezus na początku stosuje taką metodę, że próbuje, czy tłumaczy uczniom i mówi o nierozumni, czyli to coś do rozumu się odnosi, chociaż też mówi o ich sercach, że wasze serca są też nieskore do wierzenia. I Jezus mówi, że trudne doświadczenia są częścią życia. To pewnie jeszcze mało pocieszające, bo skoro są trudne, to nadal są jakoś trudne. Ale Jezus mówi, że nawet dla Mesjasza życie nie miało być usłane różami, że Mesjasz miał cierpieć, ale że to miało jakiś ogromny sens. To doświadczenie cierpienia Syna Bożego miało jakiś ogromny sens. I Jezus zaczyna, święty Łukasz opisuje, że od Mojżesza, czyli taki dłuższy wykład im zrobił. Mojżesza przez proroków wykładał, co w wszystkich pismach odnosiło się do niego. I w naszym tutaj doświadczeniu liturgii mszy świętej mamy zawsze liturgię Słowa. Kiedy Słowo Boże próbuje nam wytłumaczyć rzeczywistość. I czytamy ją na mszy świętej, jak się gromadzimy jako wspólnota. Czytamy Pismo Święte, aby ono jakoś dotarło do naszego sposobu myślenia. I żeby nam opisało zarówno życie nowe, które przynosi Jezus, ale także żeby nam opisało sens naszych trudniejszych doświadczeń. I często Słowo Boże mówi o tym w taki sposób, i Jezus wydaje się dzisiaj też tłumaczyć, że dla Mesjasza cierpienie nie było bólem, choć fizycznym bólem tak, ale było okazją do czynienia dobra. To, jak bardzo mu się przeciwstawiano, jak go odrzucano, nie wierzono mu, prześladowano na różne sposoby, wypytywano w podchwytliwy sposób, szukano argumentów przeciwko niemu, w końcu pojmano, umęczono, zabito. To było dla Jezusa, dla Syna Bożego okazją do tego, aby objawiać miłość, aby czynić dobrze, aby kochać. I na krzyżu my po ludzku często widzimy śmierć, cierpienie, koniec życia Jezusa, a dla Jezusa jest to ostateczny sposób dania siebie w darze dla nas. Trochę taki sens Jezus stara się przedstawić uczniom, że Mesjasz cierpiał fizycznie, odrzucenie, zewnętrznie miał doświadczenia trudne, ale wewnętrznie była to dla niego okazja, aby objawiać, że Bóg jest z nim w tych trudnych doświadczeniach. I że skoro Bóg jest z nim, Bóg, który jest dobry i kochający, to tenże Mesjasz, Jezus, nadal kocha i jest dobry dla ludzi, chociaż oni żyją w tej swoim świecie i wydaje im się, że Jezus jest dla nich zagrożeniem. Tak to Żydzi odczytywali. To jest jakiś jeden sens naszych doświadczeń, że dane nam są trudnych doświadczeń, że dane nam są po to, aby hartować dobro, które jest w nas. Aby nie dać się zewnętrznym okolicznościom, aby nie dać sobie wmówić, że coś się dzieje naprawdę złego, tylko że to zawsze jest okazja, bo skoro Jezus zmartwychwstał, bo z innego punktu widzenia to jeżeli patrzymy wewnątrz tego świata, to to, co trudne, jest po prostu trudne i tyle. Ale jeśli patrzymy trochę z zewnątrz tego świata, właśnie z punktu widzenia Jezusa, który zmartwychwstał i mówi, no to, co trudne, ostatecznie nie odebrało mi życia. Zakończyło moje życie fizyczne, biologiczne, w ciele na tej ziemi, ale nie odebrało mi istnienia.
Jezus zmartwychwstały mówi, ja nadal istnieję, nie zostałem unicestwiony. To z takiej perspektywy może w tych trudnych doświadczeniach możemy coś dobrego zrobić. Możemy jakoś wyjść z nich zwycięsko, ale w takim też sensie, że odczytać jako pewną taką lekcję życiową, zaproszenie do jakiegoś właśnie uczenia się spojrzenia inaczej na trud, przekroczenia tego, co trudne i bycia wiernym dobru, które Pan Bóg w nas złożył, do patrzenia na świat z perspektywy Ducha Świętego, który mieszka w naszym sercu, mówi: jesteś dzieckiem Bożym, dobrym, kochanym i możesz czynić dobre rzeczy. Tak jak Jezus, który przeszedł przez życie dobrze czyniąc, o czym mówi święty Piotr w swojej katechezie. Więc możemy wykorzystać to, co trudne, nie myśląc, że to jest koniec, to za chwilę mi odbierze życie, za chwilę wszystko, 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 wszystko się skończy. Jezus pokazuje, idzie z uczniami w taki sposób, że pokazuje im, próbuje im wytłumaczyć. No ale nie zawsze na logikę jakoś to nas przekonuje. To, co Jezus nam tłumaczy, to, co Słowo Boże nam tłumaczy, bo nadal w sercu czujemy się jakoś źle. Czujemy się jednak obciążeni. I to zmaganie się serca z rozumem często bardzo doświadczamy. Więc Jezus w tej ostatniej części Ewangelii próbuje trafić już zupełnie do serca. Troszkę jak do tych dwóch uczniów, czyli zakładamy, że to mężczyźni, przez żołądek do serca, tak? Czyli siada z nimi do stołu. Tak? I mówi, dobrze, to jeszcze zrobię jakiś jeszcze, objawię im to, że naprawdę żyję, otworzę im oczy, żeby zobaczyli, że człowiek po śmierci żyje. Bo pomimo trudu i ogromnego cierpienia, którego oni byli świadkiem, bo widzieli Jezusa, który umarł na krzyżu i zinterpretowali to jako koniec ich nadziei, koniec Jezusa i rozczarowanie, to Jezus mówi, jeszcze im pokaże, że ten człowiek, którego oni widzieli, że umarł, to jednak żyje. Że życie człowieka się nie kończy. To ogromnie zmienia perspektywę spojrzenia na świat. No i poznali go przy łamaniu chleba. Kiedy Jezus czyni te same gesty, które czynił w czasie ostatniej wieczerzy i które my czynimy też tutaj w Eucharystii. Wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał i dawał. Będziemy te słowa dzisiaj też w czasie modlitwy eucharystycznej powtarzać. I wtedy otwierają się im oczy, że w tym cierpieniu Jezusa był jakiś dar, że była ofiara, która jest darem, która jest dla nas życiem, a nie śmiercią. I oni mówią, że już w drodze, kiedy wyjaśniał nam Pisma, to już jakoś serca nasze pałały. To było jakieś pocieszenie, kiedy zastanawialiśmy się z Jezusem, że może trud ma sens, że może jest okazją do kochania, że może jest okazją do przezwyciężenia czegoś w naszym życiu. Już wtedy nasze serce jakoś było pocieszane, ale kiedy nakarmił nas i usiadł z nami przy stole i uczynił jeszcze jeden gest daru poprzez chleb przy stole, to teraz nasze serce już jest dotknięte i nasze serce jest uzdrowione.
I tak pewnie byśmy się spodziewali, tak pewnie chcemy wierzyć i tak otwierać nasze serce, żeby Eucharystia była dla nas uzdrawiająca. Żeby przychodzenie tutaj z jednej strony pomagało umeblować naszą głowę, pomagało nam logicznie myśleć o naszym życiu w perspektywie światła Ewangelii, w perspektywie światła zmartwychwstania. Też mam taką nadzieję, że kiedy przyjmujemy ciało Chrystusa, które wchodzi do naszego wnętrza, naszego ciała, jakoś uzdrawia nasze serce, jakoś daje sercu odpocząć, jakoś daje naszemu sercu ulgę, jakoś daje naszemu sercu zaufanie. Taki rodzaj, że serce skurczone w stresie tak może się rozprężyć, może odpocząć, może zaufać na nowo. I siła tego uzdrowienia jest ogromna, bo ci uczniowie, chociaż już było wieczorem, zabrali się i wracają do Jerozolimy. 12 kilometrów do przejścia. Tak? 60 stadiów to jest 12 kilometrów. I wracają do Jerozolimy, mają taką siłę z tego spotkania, że ona ich prowadzi do wspólnoty, prowadzi do uczniów, od których odeszli, od wspólnoty, z której uciekli. Wracają i dzielą się nawzajem tą dobrą nowiną, że spotkali tego, który chociaż umarł, to jednak żyje i zmienił ich serca. Prośmy Pana Boga, aby tak jak dzisiaj to Słowo towarzyszy naszemu życiu, towarzyszy temu spotkaniu na liturgii, aby też w różnych okolicznościach, żebyśmy sięgali po Słowo, żebyśmy mieli taką ciekawość, czy Pismo Święte coś nie mówi o moich doświadczeniach. Jutro, pojutrze, za tydzień. Czy coś nie mówi o moich doświadczeniach sprzed roku, sprzed 20 lat, które nosimy w sercu. Może gdzieś w Słowie Bożym jest taki fragment, który odczyta moje życie i rzuci nowe światło na moje doświadczenia. I prośmy głęboko, aby Pan Bóg, Pan Jezus, który dzisiaj nas karmi przy stole eucharystycznym, aby uzdrawiał nasze serca. Amen.